Jam jest całkowitym zdrowiem, obfitością, szczęściem, pokojem i doskonałością. Jam jest mocą kontrolującą i doskonałością w każdym i wszędzie. Jam jest Bogiem w działaniu. Jam jest drogą, prawdą i życiem. Jam jest brama otwarta, której żaden człowiek zamknąć nie może. Każdy oddech jest Bogiem działającym we mnie. Jam jest wielką obfitością Boga, widoczną w moim użytkowaniu teraz i zawsze. Jam jest pełną działalnością i mocą wspierającą każdą rzecz twórczą, której chcę. Jam jest zmartwychwstanie i życie. Jam jest istotą wzniesioną duchowo, którą chcę być. Jam jest wiecznym uwalnianiem z każdej ludzkiej niedoskonałości. Ja akceptuję teraz moją całkowitą i już ustanowioną doskonałość. Jam jest jedyną wszechmocną obecnością, która działa w moim umyśle, ciele i świecie. Jam jest aktywną obecnością, która doskonale rządzi każdym przejawem w moim życiu i w moim świecie. Jam jest doskonałą myślą i uczuciem twórczym, obecnym we wszystkich umysłach i sercach całego świata, wszędzie. Jam jest ogromnym prawem sprawiedliwości i opieki boskiej, działających w umysłach i sercach całego świata. Jam jest miłością boską, która napełnia umysły i serca wszystkich ludzi wszędzie. Jam jest władzą Boga Wszechmogącego. Jam jest świadomą pamięcią i zrozumieniem wszystkiego, czym się posługuję. Jam jest największe i inteligentne działanie mojego umysłu i mojego serca. Jam jest jedyną inteligencją i jedyną obecnością, która działa. Jam jest energią, której używam w każdym działaniu. Jam jest światłem oświecającym każdą komórkę mojej istoty.
Jam jest inteligencją i mądrością kierującą każdym moim wysiłkiem. Jam jest nieograniczoną substancją, której mogę używać i nadawać jej kształt. Jam jest moją siłą, moim doskonałym zrozumieniem. Jam jest moimi zdolnościami do stałego stosowania. Jam jest prawdą, która daje mi teraz doskonałą wolność. Jam jest brama otwarta do światła Boga, który nigdy nie gaśnie. Jam jest moim wzrokiem, które dostrzega wszystkie rzeczy widzialne i niewidzialne. Jam jest moim słuchem, słyszącym dzwony wolności, które teraz posiadam. Jam jest moją zdolnością odczuwania najwspanialszych zapachów. Jam jest całością wszelkich doskonałości, które chciałbym przejawić. Jam jest całkowitym zrozumieniem, mocą i stosowaniem całej doskonałości. Jam jest całkowitym objawieniem i używaniem wszystkich mocy mojej istoty, którą jam jest. Jam jest miłością i wielką siłą uruchamiającą każde działanie. Jam jest berłem, niegasnącym płomieniem, olśniewającym światłem, mądrością, budowniczym i doskonałością teraz wyrażoną. Jam jest tym, czym chcę być. Jam jest cudem, jam jest obecnością, ustalającą jego przejawianie się przez boską miłość, mądrość i moc. Jam jest czysty umysł Boga. Jam jest obecnością rządzącą wszystkim. Jam jest wszystkim, co istnieje w każdym miejscu, tak widzialnym, jak i niewidzialnym. Jam jest obecnością mistrzowską, która kontroluje i zawsze zwycięża. Jam jest wzniesioną obecnością. Akceptuję całkowicie działanie mojej potężnej obecności Jam jest. Istnieje jedynie obecność Jam jest, inteligencja, światło i moc, która działa. Jam jest obecnością boskiej miłości w każdym momencie. Jam jest obecnością oświecającą i wyjaśniającą, zamanifestowaną w całej swojej mocy.